Witaj w medytacji, w której pogłębisz swój rozwój duchowy. Zapraszam Cię do chwili spokoju, w której możesz zanurzyć się w refleksję. Znajdź wygodne miejsce do siedzenia lub leżenia. Zamknij oczy i zacznij głęboko oddychać. Skoncentruj się na teraźniejszym momencie i otwórz swoje serce na proces rozwoju duchowego. Skoncentruj się na swoim oddechu. Wdech i wydech. Zanurz się w chwilę spokoju, odciążając umysł od codziennych trosk. Oddychaj równomiernie i głęboko, czując, jak powietrze napływa i odpływa. Wdech i wydech. Przejdź teraz do świadomości swojego ciała. Zaczynając od palców u stóp, zwróć uwagę na każdą część ciała. Poczuj, jak energia przepływa przez ciebie. To twoje narzędzie do doświadczenia świata. Pielęgnuj je z miłością i wdzięcznością. Wniknij w głębiny swojego wnętrza, tam gdzie tkwi twoja wewnętrzna mądrość. Otwórz się na intuicję i przemyślenia, które mogą prowadzić cię na drodze do duchowego rozwoju. Pozwól swoim myślom przepływać swobodnie, nie oceniając ich.
Zastanów się nad zdarzeniami z przeszłości, które mogą cię obciążać. Przebacz sobie i innym. Uwolnij się od ciężaru niepotrzebnych obciążeń. Pozwól, by przeszłość była lekcją, a nie łańcuchem, który cię powstrzymuje. Poczuj swoje połączenie z całością wszechświata. Wyobraź sobie, jak twoja energia łączy się z energią otaczającego cię świata. Jesteś jednym z niezliczonych elementów tego nieskończonego tańca życia. Akceptuj siebie bezwarunkowo. Zauważ swoje wady i niedoskonałości, ale patrz na nie z miłością. Miłość do samego siebie jest kluczem do otwarcia się na duchowy rozwój. Pamiętaj o głębokim oddechu. Wdech i wydech. Wdychaj głęboko. Zastanów się nad swoimi celami duchowymi. Co chciałbyś osiągnąć na tej drodze? Może to być równowaga, pokój wewnętrzny, większa empatia czy głębsze zrozumienie życia. Ustal cele, ale bądź gotów na elastyczność w procesie osiągania ich. Kiedy będziesz gotowy, zakończ tę medytację momentem wdzięczności. Dziękuj za chwilę spokoju, za możliwość rozwoju duchowego, za całe swoje życie. Wdzięczność otwiera drzwi do obfitości.
Oddychaj głęboko. Kiedy nie potrzebujesz już więcej czasu, otwórz powoli oczy, ale pozostań w spokoju tego momentu. Pamiętaj, że rozwój duchowy to podróż, nie cel. Bądź cierpliwy ze sobą i ciesz się każdym krokiem na tej pięknej drodze. Dziękuję.